Wszyscy znamy filmy i seriale, w których ktoś zupełnie przypadkowo odkrywa straszny sekret w swoim całkowicie zwyczajnym domu. Gdy pewien Irlandczyk wprowadził się do swojego nowego mieszkania, odkrył coś naprawdę niepokojącego, a co ciekawsze, w umowie wynajmu nikt nie wspomniał o tym ani słowa. Miłego oglądania. Irlandczyk Daniel Kerley postanowił zmienić miejsce zamieszkania i wprowadził się do swojego nowego apartamentu w małej angielskiej mieścinie. Od początku mieszkanie wydawało mu się świetnym dealem. Było przestronne, a sufity były bardzo wysokie, gdyż był to stary budynek. Jak to po zakupie, Daniel zwiedzał i odkrywał każdy zakamarek swojego nowego domu. Sprawdził m.in. sypialnię, dość małą, ale za to bardzo przytulną, a następnie poszedł zobaczyć toaletę. Wtedy jednak jego oczom rzuciło się coś dziwnego, czego z pewnością nie było w umowie wynajmu mieszkania. Przy drzwiach od łazienki widoczny był duży drewniany właz, sprytnie ukryty w podłodze. Zdradził go jednak złoty haczyk, zdecydowanie wyróżniający się z tłumu. Daniel postanowił zatem sprawdzić, co kryje się wewnątrz tajnego pomieszczenia. Na pierwszy rzut oka nie było to nic ekscytującego. Raptem kilka narzędzi i starych puszek po farbie. Jednak gdy spojrzało się w dół z drugiej strony, dało się dostrzec tunel, który zdecydowanie prowadził daleko w głąb ziemi. Daniel, pomimo lekkiego strachu, postanowił zejść schodkami, aby sprawdzić, co kryje się pod jego domem. Już na tym etapie Daniel wiedział, że znalazł coś w rodzaju lochów, zatem, nie wiedząc, co kryje się dalej, postanowił zamknąć właz przy łazience i wezwać wsparcie. Wkrótce na miejsce przybyła jego przyjaciółka i wspólnie zeszli pod ziemię. Zaraz po zejściu schodkami dało się zauważyć liczne korytarze i łuki, wyglądem i rozkładem przypominające nieco te z XIX-wiecznych budowli. Na prawo od głównego korytarza widzimy pomieszczenie znajdujące się pod domem sąsiada Daniela. Przyjaciółka mężczyzny zaczęła sprawdzać koniec głównego korytarza i szybko okazało się, że ciągnie się on znacznie dalej. Na tym zdjęciu widzimy coś w rodzaju skrytki. Daniel przyznaje, że zauważył to dopiero przeglądając zdjęcia zrobione pod ziemią i nie wie, czy jest to iluzja stworzona przez zapadający się sufit, czy może faktycznie miejsce na tajną skrytkę. Tutaj możecie zauważyć, jak ciekawe łukowe sklepienie miały owe lochy. Trzeba było zejść pod ziemię, aby to zobaczyć, gdyż przez właz niestety nie było widać sufitu. Idąc dalej, Daniel z przyjaciółką natrafili na graffiti, zatem ktoś był tu już przed nimi. Po stanie napisu można wnioskować, że został zrobiony grubo ponad 10 lat temu. Cała piwnica, pomimo aury tajemniczości, jest na swój sposób piękna. Cztery ściany, nieco wilgotne, a także solidna murowana podłoga. Jest też sporo miejsca nad głową Nie tak jak w przypadku większości piwnic. W rogu znajdował się taki dziwny i ciekawy zarazem kształt. Czy było to kiedyś dość niewygodne łóżko, a może krypta? Tak czy siak, to dobre miejsce na imprezę w lochach, będzie przynajmniej gdzie usiąść. Tutaj widzimy coś na rodzaj kamiennych mebli, lecz do końca nie wiadomo, w jakim celu miałoby to służyć. Na środku pokoju jest dziura z miękką ziemią. Możliwe, że niedawno ktoś ją rozkopał. To akurat jest nieco straszne. A to schody prowadzące z powrotem do mieszkania Daniela. Budowlańcy byli tutaj kilka lat temu, kiedy całe miejsce było remontowane, lecz od tamtej pory raczej żaden człowiek tutaj nie zawitał. Daniel przyznaje, że pomimo zwiedzenia i upewnienia się, że pod ziemią nie czai się nic strasznego, nieco dziwnie czuje się, mieszkając nad tak rozległym i opuszczonym lochem. Gdybym był na jego miejscu, musiałbym kupić wiele par majtasów na zmianę. A co ty zrobiłbyś, gdybyś odkrył pod swoim domem taki opuszczony loch? Koniecznie daj znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych, równie ciekawych materiałów. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!